Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dzień 23 z kolejnym filmikiem. Jak się nie mylę? Tak, 23 z kolejnym filmikiem. A jeszcze bardziej od kolejnego dnia z filmikiem cieszy mnie kolejny dzień, w którym wstałem jak prawdziwy mindfulnessowy buddyjski świr. Zrobiłem 30 minut medytacji, a jeszcze bardziej chyba mnie cieszy to, że, może nie bardziej, <laughs> ale również mnie cieszy to, że dołączył w tej praktyce regularnej do mnie mój serdeczny ziomeczek Kolesław. Pozdrawiam serdecznie. I cóż, i tak nie umawiając się, wychodzi na to, że wstaliśmy dzisiaj obaj w różnych miejscach na świecie o 6:30 i wtedy właśnie zrobiliśmy sobie medytację, każdy we własnym zakresie, ale się tym podzieliliśmy. I cóż, i chyba nie ma tutaj, nie odkryję w ten sposób żadnej Ameryki, że cokolwiek nie robimy, czy to jest nowa rzecz jakaś na przykład, czy postanowienie powrotu do starej rzeczy, czy to chodzenie na siłkę, czy robienie medytacji, czy uczyć się grać w tenisa, czy cokolwiek, nie? O wiele łatwiej nam jest to robić, kiedy mamy to robić z kimś. No i tutaj jest to oczywiste, nawet nie chce mi się rozwijać tego tematu, znaczy nie chce mi się, no nie ma potrzeby, o tak, cenię twój czas, słuchaczu. Jest lepiej, jeżeli możemy to robić z kimś, nie? I dlatego też czasami trudno jest wytrwać w takich, nie wiem, na przykład w moim przypadku, ja będę mówił o tym, żeby praktykować regularnie medytację, jeżeli jesteśmy w środowisku tego przebodźcowania, nadmiernych bodźców i ludzi wokół nas, którzy ciągle na tym autopilocie od bodźca do bodźca, jak pojawia się bodziec, idę za tym, pojawia się bodziec, idzie za tym. Brakuje tego, żeby się zatrzymać, uspokoić myśli i zrobić wgląd w siebie, czyli klasyczna definicja medytacji. I tak jak mówię, ciężej jest, kiedy brakuje nam ludzi wokół nas, którzy mają tę samą zajawkę i również chcą medytować. Mi o wiele łatwiej było medytować, jak byłem parę dni temu w templu, gdzie wokół mnie było 15 innych świrów z tą samą zajawką, niż jak na przykład jestem sam w chacie i wokół mnie nie ma ludzi, którzy również jakby dzielą tę samą pasję, że tak, jeśli można to nazwać pasją. Jest o wiele łatwiej. To pole energetyczne można powiedzieć, że wzajemnie pozytywnie oddziałuje. I cóż, i nawet no, dzisiaj na przykład też mi było łatwiej, bo jestem, może tutaj akurat pole energetyczne, jestem, pokażę Państwu widok z okna, jestem w Lanckoronie, taka fajna miejscowość o wdzięcznej nazwie. I fajna nazwa, i fajna miejscowość, jeżeli chodzi o widoczki.
Jakiś taki pensjonacik ajurwedyjski, człowieku. Nie je się tutaj mięsa, a w związku z tym, że ja nie jestem wegetariański, to uznałem, że to jest dobry, dobry moment, dobre środowisko również do tego, żeby sobie zrobić post. Także 40-godzinny post zaplanowany i już teraz nie wiem ile jest, no ale gdzieś z 36-37 godzin. Jak nie jem niczego, nie będzie niczego, jak Kononowicz. Natomiast nie chcę gubić wątku, bo chodzi mi o to, że często na ten asumpt do tego rozważania trafiłem, oglądając filmik, gdzie gość zadaje pytanie Eckhartowi Tolle i po mimice twarzy, ja to tutaj chyba wrzucę, jak mi się będzie, no wrzucę,
Which implies future, because you're not
po mimice twarzy widać, że ten gość z mojej perspektywy jest jakiś taki aż przeduchowiony, że zresztą nie tylko w komentarzach podobne szły, że on jest aż taki, o ja to jestem taki duchowy, tutaj jakieś dziwne pozy, dziwne ruchy i tak, znaczy on akurat na mimice to było widać, że jest tak taki aż nie wiem, no sztuczne to strasznie z mojej perspektywy było. I chodzi mi o to, że tak samo jak po tej stronie ludzi na tym wiecznym autopilocie, gdzie ciężko jakby wspólnie znaleźć te pola energetyczne, które pomagają do tego, żeby się zagłębić w siebie i tak dalej, to po drugiej stronie również jest takie niebezpieczeństwo, z mojej przynajmniej perspektywy, gdzie spotkamy ludzi, którzy są aż za bardzo, czasami tacy religijni fanatycy czasami tak mogą wyglądać, że tak powiem, gdzie po prostu nagle ten człowiek staje się całkiem kimś innym, ale nie dlatego, że się coś tutaj zmieniło, tylko dlatego, że on nagle jest taki, och, ach, tutaj nie wiadomo co. Wiem, że słabo to tłumaczę, ale staram się jak najlepiej potrafię, może wiesz, o co mi chodzi, człowieku. No i chodzi mi o to, że staram się przede wszystkim w sobie znaleźć taki złoty środek. Znaczy, nie no, staram się taki być po prostu, nie? Ale brakuje ludzi wokół mnie, gdzie jest taki złoty środek między tym autopilotem, między nieświadomością, a takim sztucznym uduchowieniem, że tak powiem, że nagle ja jestem taki, och, taki jestem spiritual, że nie wiadomo co. I jak najbardziej chciałbym szerzyć właśnie takie podejście, że możemy dalej być takim człowiekiem, takimi ludźmi, jakim byliśmy do tej pory, ale przez to, że się nasza świadomość zmienia, to jesteśmy lepsi dla innych, dla siebie, jest w nas więcej spokoju ducha, jest w nas więcej szczęścia, ale też nie przekraczamy granicy w sensie takim, że nie stajemy się nagle sztuczni, że o, już jesteśmy w ogóle, nie wiem, w przestrzeni, nie istniejemy jako człowiek i tak dalej.
I chodzi mi o ten złoty środek, że przede wszystkim staram się to, nie wiem, szerzyć, ale też brakuje mi takich ludzi, że tak powiem. I do tego, znaczy apeluję, żeby nie rezygnować z tego, kim byliśmy, tylko żeby się rozwijać w stronę tego, w stronę tej duchowości, w stronę tego, żeby być, no tak jak mówię, mindfulnessowym świrem, ale żeby nie robić z siebie nie wiadomo kogo, jakiegoś, nie wiem, sztucznego człowieka, żeby się w tym nie zagubić. Także to jest takie moje przemyślonko na dziś. Nie wiem, czy było to jakoś jasne, czy w ogóle nie wiadomo, o co chodzi, ale tutaj dziękuję, bo były takie głosy, że nawet jak mówię, wydaje mi się, że mówię bez ładu i składu, żeby również to wrzucić. Także czynię to niniejszym. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia. Nara!